Zmieniam troszeczkę taktykę, biorę wszystkie brainroty, które są na przykład gold, diamond czy coś takiego, bo one są tańsze, a dają więcej kasiory.
O tak. Tak, dobrze.
Dobra, coś kupuj, kupuj!
I zaraz Gacuś, oczywiście lecę kupić balerinę!
Dobrze. O dobra, szybko sprzedajemy te słabe brainoty i widzowie, za chwilę zwiększa nam się szczęście już teraz w tym momencie na razy dwa!
Leć, leć.
O, ja cię kręcę. Teraz zaczną wyskakiwać lepsze brainoty i patrz na to, znowu mamy truskawkowego naszego Strawberry
O tak! I tym razem go
A.
O nie, ale
Flamingeni.
kupimy.
mocne.
Hahaha, i co? I to wszystko dlatego, bo mamy tutaj wojanka niebieskiego,
Ej,
O właśnie, i my pijemy.
o tak.
ej, Tajtek, a u nas
Mhm.
O nie, ale mocne.
idzie bananita dolfinita, może będzie jakiś bananowy wojanek?
Ej, bananita, dolfinita, w sumie to bardzo mocno pasuje. Bananowy wojanek to by musiał być mega żółciutki, ale patrz na to!
Tak!
Extinct Ballerina idzie, ale ona jest tak droga, że ja jej
E,
A, ile masz kasy, o
nigdy teraz nie kupię.
ja nie mam tyle kasy.
ja.
O, zobaczcie, daje 100 tysięcy na sekundę, jakbym ją kupił, to już bym miał wygraną.
Kurczę, ja bym bardzo chciał od Didindu, no ale nie idzie u nas od Didindu.
Te Sahur!
Może pójdę w końcu.
Szybko, Nubek, musimy zarobić na niego!
Zbieraj, zbieraj!
O, ja cię kręcę, dawaj.
Nigdy was nie będę stać na niego.
Będzie mnie stać, zaraz będzie mnie stać, mam już milion, zaraz zrobię drugi milion i go kupimy, bo zobaczcie, on kosztuje 2,5 miliona. Hehe.
Ej, Gacek, a ty ile masz kasiory? Ja mam 600 koła.
O, szybko, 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 szybko.
Ja też tego serca skała nie są za mocni dla nas przecież.
Patrzcie, mamy już 2 miliony 400, 2 miliony 500 i mamy! Lecimy po ten Sahur!
Tak, będziemy mieli mytnika.